Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry, witamy wszystkich.
Witamy Was bardzo serdecznie z Muzeum Pani Czarnej Łyżeczki.
Tak. No, moje piękności.
Tak, skoro się tu znajdujemy, to jest ku temu powód.
Powód.
A powodem tym jest pewna przesyłka, która dotarła dzisiaj do nas
Tak.
i o której Barbara nie wiedziała bardzo, bardzo długo.
No nie wiedziałam nic. <laughs>
Aż do wczoraj,
Tak. <laughs>
bo się jej musiało kliknąć na maila z kanału
Tak.
i zobaczyła, że idzie paczka.
Ale nie chciałeś mi powiedzieć od kogo. Pierwsze.
Dokładnie. Nic nie wiedziała, co gdzie. Napisała do mnie pani Kasia,
Tak, pozdrawiamy Kasię bardzo serdecznie i jej męża.
że chciałaby coś wysłać i mamy wysłać adres, pod który ma ta paczuszka dotrzeć i mamy się nie wymigiwać, więc raczej nie było wyjścia. Więc wysłałem adres, Basia była w pracy, ona nic nie wiedziała, miała drugie zmiany.
Nic nie wiedziałam, tak.
No i co? No i dzisiaj odebrałem paczuszkę. Więc zapraszamy Was na otwarcie paczki. No jak widzicie, Basia już czeka z nożykiem niecierpliwie.
Tak. <laughs> Tak. Ale nie powiedzieliśmy z jakiego kanału.
Jeszcze nic nie mówiłem.
No nie.
Coś się znowu udzielasz. Jezu Maryjo, już widzę, jak ty zaglądasz, żeby ciachać to. Dobra, jest paczuszka.
Taka paczuszka.
Paczuszkę dostaliśmy od Kasi z kanału Włóczykije.
Tak, zapraszamy na kanał.
Zapraszamy Was bardzo serdecznie do Kasi.
Super filmy robi, piękne zakupy, więc
O zakupy rewelacyjne w ogóle. W ogóle te targi w Niemczech to mają świetańskie.
mają. A, tak.
Kasia bardzo fajne te filmiki robi, bardzo się to przyjemnie ogląda.
Bardzo. Także polecamy, naprawdę polecamy.
I takie znajdki i takie trafione rzeczy, jakie kupuje za naprawdę
Fajne pieniądze, nie?
czasem aż śmieszne pieniądze, bym powiedział.
Tak.
Nie no, rewelacyjne.
Także zapraszamy Was jeszcze raz bardzo do Kasi na kanał Włóczykije. I tutaj już coś widać. Czarna i Greg.
Tak.
Proszę.
Ale w środku coś mamy.
W środku coś jest. Także Basiu, odpakuj. Nie mogła się doczekać Barbarka
O, liścik.
na tą paczuszkę.
Tak.
I Kasia napisała, że z przyjemnością nas ogląda i zauważyła naszą słabość do łyżeczek. W sumie to Basi. Doskonale to rozumiem, sama uwielbiam porcelanowe skarby, dlatego zasyłam Wam coś do Waszej kolekcji. Sądzę, że sprawi Wam to radość. Serdeczne pozdrowionka. Kasia z kanału Włóczykije. Także
Taka torebeczka.
wyciąg i zobaczymy, co tam Kasia przysłała.
Piękna torebeczka.
Elegancko popakowane.
Elegancko, no.
No kurczę. Tadam, tadam, tadam. Oj.
No piękna.
Jest już łyżeczka. Możesz mi pokazać?
No oczywiście mogę.
Zobaczcie się na to.
Piękna, ale będzie pasować. <laughs>
Wenecja. No, śliczna łyżeczka.
Śliczna, nie? Czekaj. Będziemy tu.
Tak. O, i proszę.
O! O!
Jest druga łyżeczka. Jest uśmiech Barbary.
Dziękuję, Kasiu, naprawdę.
Już wzrokiem szuka, gdzie będzie wisieć.
No, ja już wiem, gdzie będzie wisieć. Aha, miałeś sobie.
No dobra, niech leży. Będzie może lepiej widać. No. No ładna.
Ładna, nie? No, ładne obydwie.
Piękne, piękne dwie łyżeczki.
Śliczne.
A mi się wydaje, że jeszcze coś jest.
Jezus jedna. Łomatko. Jaka
A ty już co? Już chciałaś wszystko chować? No.
piękna. Popatrz się.
Połóż obok tych dwóch. A i tak mi to połóż może.
Czekaj, wezmę tu nożyk.
No, Helsinki.
Piękne łyżeczki.
Piękne trzy łyżeczki.
No piękne, no.
Jeszcze raz, Kasiu, bardzo dziękujemy.
Dziękujemy, no. Ja w szczególności dziękuję. No przepiękne są.
Super.
Żeby, no, uśmiech na mojej twarzy to zawsze, to widać, ja się cieszę za takie prezenty. Bardzo dziękuję, są śliczne.
Mega, naprawdę mega.
Naprawdę.
Kasia bardzo nas zaskoczyła.
Bardzo.
Ja byłem zdziwiony, jak zobaczyłem na mailu, że coś przyszło. Nawet nie tak do końca zobaczyłem, tylko Kasia napisała w komentarzu, że wysłała maila, ale może poszedł w spam i faktycznie tak się stało.
Ja nic o tym nie wiedziałam. <laughs> Miła niespodzianka.
No, gdybyś wczoraj nie zerknęła, to byś nie wiedziała do tej pory, bo ja już miałem plan uknuty, jak to zrobić, żeby ci ją dać, tą paczkę.
To bym w ogóle nic nie wiedział. Tak.
Ale nie, no wiedźma taka, że Jezus Mario. No.
No, dziękuję. No, piękne są, no. Zaraz je będę wieszać oczywiście.
No to wieszaj.
No.
Mhm. Robi się już miejsce.
Nie przekładamy, bo one mi będą tu pasować.
Na gablotce numer 4. Jezu, co to się dzieje z twoimi rękami?
No, z wrażenia.
No, z wrażenia.
A, no, spada mi, no.
Z wrażenia to wszystko spadło. Mhm.
O.
Jedna, druga
I trzecia.
i trzecia.
No, pięknie się prezentują.
Patrzcie to. Jak ładnie trafiły do kolekcji.
Tak, te pójdą na górę.
Także. No powiększa się to w ekspresowym tempie.
No.
Ja już nie wiem, ja już kminię chyba, że na podłodze to zacznę montować. Gdzieś jakąś szybę chyba po prostu dam.
No, pięknie się to prezentuje.
Nie no, tyle tych łyżeczek.
No. Pięknie to jest.
Zaraz wam pokażę drugą stronę. Tutaj jest druga strona. Także tak to się prezentuje. Dobra, wracamy do Basi.
Dobra, to później ogarnę. Bo ja je przekładam, układam. Także one krążą po gablotach. Bo zawsze muszę coś poprawić. Jeszcze raz Kasiu dziękuję. Bardzo.
Dziękujemy ślicznie.
Za piękny prezent, naprawdę piękny.
Odwdzięczymy się oczywiście.
No, oczywiście, że
O to się nie martw.
no.
Coś musimy wymyślić.
Dla ciebie, tak.
Kasia lubi porcelankę. Coś wymyślimy.
Tak.
Na spokojnie. Także wpadajcie do Kasi na kanał Włóczykije.
Tak.
Jeszcze raz Was bardzo serdecznie zapraszamy.
Polecamy kanał jak najbardziej.
Tak, polecamy, sami oglądamy. Od dechy do dechy.
Bardzo chętnie. Tak.
Naprawdę super filmiki Kasia robi.
No.
Świetnie się to ogląda.
Kasia jest fajna babeczka, ona to fajnie też zagląda, szpera, fajnie umie coś tam wypatrzeć, super.
Dokładnie.
Ten stolik ostatnio rewelacyjny kupiłam.
No stoliczek był świetny.
No, to już nie wspomnę.
I cena w ogóle rewelacyjna. Także wpadnijcie do Kasi.
No.
No i tyle no. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie jakąś łapkę, komentarzyk dla zasięgu.
Tak.
Jeżeli macie ochotę na zostawienie subika, też będzie nam bardzo miło.
No, z góry dziękujemy.
Dziękujemy Wam bardzo serdecznie za oglądanko i zapraszamy Was jutro na drugą część filmu z Targu Staroci w Wodzisławiu Śląskim.
Tak. Tak.
Pozdrawiamy Was wszystkich bardzo serdecznie.
Do zobaczenia.
Pa!
Pa.
Enjoy the silence.